Spokojnie. Spokojny to ja będę, jak ten kurwiszon se wreszcie pojedzie. Lampucera. Moja teściowa w sensie. Przyjechała. Siedzi, kurwa. Wbija tamtej godzinami do łba. Nie, no wiesz, ale ja coś mógłby więcej na mieszkanie dawać, wiesz, może. Albo dzieci powinny do prywatnej szkoły. Do prywatnej szkoły, tak? Co z nich wyrośnie w prywatnej szkole, ja się pytam, kurwa. Pedały z białaczką. Siedzi jej, kurwa, wbija, rozumiesz? Wpierdala jej, kurwa, cały czas, a tam i później odtwarza, jakby miała we łbie magnetofon, kurwa.
Może po prostu się przejmuje.
Tak, przejmuje się, kurwa. Tak samo jak i ta siostra, kurwa, wywłoka, kurwa, wicierów pierdolony, kurwa. Że niby w depresji, <laughs> ona w depresji, wiesz, w depresji, kurwa. Mąż ją pogonił w pizdu, kurwa, rozumiesz? I nie dziwię mu się, kurwa, w depresji. Kocmołuch pierdolony. Jakbym miał takiego, kurwa, kocmołucha w domu, go zakopał, kurwa, do ziemi, rozumiesz? Żeby ludzie, wstyd, kurwa, przed ludźmi. Ona w depresji. Każdy dzisiaj w depresji, to i ona w depresji, kurwa, a co? Kurwa. A trójka dzieciaków zapierdala obsrana, rozumiesz, po chałupie, kurwa. No to trzeba je oczywiście wziąć na święta, żeby się do reszty z głodu nie obsrały, kurwa. Bo teraz zapierdalają po mojej chałupie obsrane, kurwa, razem z moimi. Bo ta oczywiście co? Ta oczywiście siedzi, kurwa, i pierdoli stamtąd do depresji, kurwa. Depresja, kurwa. Mówię do niej, weź, weź, postaw pomnik u nas w ogródku, kurwa, tej depresji. Proszę bardzo, kurwa, pierdolnij taki napis, kurwa, jak w Hollywood, kurwa. Depresja, tylko złotymi literami, kurwa. Proszę bardzo, a co? Do telewizji z tym zapierdalaj, kurwa. Kto bogatemu zabroni, proszę bardzo, kurwa. Kurwa mać.